Zaraz będzie też.
Der Sportstadion, die Sporthalle Millennium und der Aquapark. Das Millennium-Komplex bietet eine breite Palette an Dienstleistungen in den Bereichen des Sports, der Touristik und der Gestaltung von Konferenzen an. Neben dem Sportstadion entstanden hier unter anderem auch mehrere Sozialgebäude, ein Trainingssportplatz, ein Skatepark und eine Kletterwand. Gleich neben dem Stadion befindet sich die größte Sporthalle. Hier finden zahlreiche Sport- und Kulturveranstaltungen, Messen, Ausstellungen und Empfänge statt. Neben der Sporthalle befindet sich der größte Aquapark von Kołobrzeg, ausgestattet mit einem Sportschwimmbad, einer Dampfsauna, einer Trockensauna, einem Erholungsschwimmbad und zwei Rutschen. Im Winter gibt es hier eine Eisbahn.
Tak jak widzimy, boisko, główny stadion, dwa boiska takie do treningów, aquapark, basen solankowy i sportowy, jacuzzi, tam inne atrakcje oczywiście, jakie są w takich obiektach, boisko do tenisa ziemnego, hala sportowa do koszykówki, zimą lodowisko jest na zewnątrz robione, strzelnica, łucznica, siłownia, klub bilardowy, fitness, restauracja, pokoje hotelowe na 200 osób. Cały kompleks. Piłeczki są, kuleczki poprzyczepiane. Zaczynają pierwsze swoje pąki puszczać, znaczy pąki, liście tak naprawdę będą w maju dopiero. Późne drzewa, takie egzotyczne, ciepłolubne, mimo że u nas taki wilgotny klimat, to się przyjęły. A liście będą gubiły dopiero pierwszymi przymrozkami w grudniu.
To one całą zimą są takie blade?
Tak, ona puszcza korę, to drzewo. Odpłatami odchodzi, nawet metrowe odcinki potrafią odpaść. Właśnie łuszcząca się kora, napuchnięta, powyginane mocno te gałęzie. Teraz przejdziemy przez jedyny most, który nie był zniszczony w okresie wojennym. Das Blicke habe 120 Jahre und hier habe alte Holzkanal. Jetzt bin ich Salzinsel. Zygmuntowska Straße auf der linken Seite, habe alte Wohnhausallee 1920, 1930. Aleja dawnych kamienic z lat 20. i 30. tutaj na Zygmuntowskiej jest. Und Fluss ist Parsęta. Rzeka Parsęta, czyli zjeżdżamy z Wyspy Solnej. Ten budynek po lewej stronie ładnie wygląda. To była dawna łaźnia miejska. Teraz w niej się znajduje szkoła muzyczna.
Ten okrągły?
Tak, tak, ten okrągły.
Auf der linken Seite
Die Musikschule. Das runde Gebäude wurde am Anfang des 20. Jahrhunderts erbaut. Nach dem Zweiten Weltkrieg bis in die 70er Jahre gab es hier ein öffentliches Stadtbad. Heute befindet sich eine staatliche Musikschule in diesem Gebäude.
też szkoła, biblioteka publiczna ładnie odrestaurowana. Musimy pamiętać, że tylko 10% zabytków się zachowało w mieście. Auf der linken Seite mamy Alte Wohnhaus 1898. Jedna ze starszych kamienic tej po lewej stronie z 1898 roku. I nieco starsza poczta po prawej stronie. Auf der rechten Seite tutaj będzie legenda związana z pocztą.
Die Post. Dieses Gebäude wurde im Jahre 1884 im neugotischen Stil erbaut. 2006 wurde es renoviert. Mit diesem Gebäude ist eine alte Legende verbunden. In den Gesimsen des Gebäudes befinden sich besonders kleine Zwerge. Die Legende sagt, wer diese Zwerge ohne Hilfe von anderen Menschen bemerkt, dem bringen sie großes Glück.
Tak, poczta z 1885 roku. Odrestaurowana w 2013 roku. Legendę swoją ma. Na gzymsach są umieszczone krasnale, jest ich 10. I kto je znajdzie, temu będą przynosić szczęście.
Ale naprawdę są?
Są naprawdę. One siedzą w parach, są takie same wszystkie. Jako taki po prostu ozdoba tych gzymsów. No wyżej po prostu są. Bo tutaj teraz chyba słońce przeszkadza właśnie.
To ja nie widzę. <laughs>
Po południu ładnie je widać, bo z innej strony jest słońce i... To pani przejdzie przy poczcie, to pani zwróci uwagę po prostu, jak będzie pani spacerowała.
Mhm. Oczywiście.
Po lewej stronie mamy plac 18 marca. Data, nazwa, data wyzwolenia Kołobrzegu. Dawny plac cesarski, to zachowano ten wątek kwiatowy właśnie. I zaraz będą właśnie kwitły tulipany. Pierwsze zasadzone będą, że tak powiem, i ta aranżacja kwiatowa mniej więcej się będzie zmieniała co półtora miesiąca. Różne apele miejskie akurat tutaj się odbywają na tej ulicy pomiędzy Placem Pionierów przy pomniku Józefa Piłsudskiego.
Mhm. Naja, ja schon schön.
Auf der linken Seite
Platz der Pioniere. Auf dem Platz der Pioniere befindet sich ein sehr schöner Springbrunnen.
Ładna fontanna.
Er entstand in den 70er Jahren des 20. Jahrhunderts. Er wurde 2013 renoviert und sieht jetzt wunderschön aus. Seine Form ähnelt einer Lotusblüte. Die Einwohner bezeichnen den Springbrunnen als Gouverneurskiefer bzw. Präsidentenkiefer.
Fontanna w kształcie kwiatu lotosu. Nazywana przez nas mieszkańców, przez moje pokolenie jeszcze nazywana, już te młodsze chyba tak nie wiedzą, jak ona się nazywała. Szczęki prezydenta, szczęki naczelnika, tak zwany. Po lewej stronie ulica Dubois. To jest nasza stara starówka. W kształcie łuku jest wybudowana. Ten łuk też odzwierciedla, jak dawniej biegły w średniowieczu mury obronne twierdzy Kołobrzeg. Auf der linken Seite habe alte Altstadtstraße, Duboisstraße. Tutaj też po lewej stronie muzeum mamy Wojska Polskiego z takimi mniejszymi artefaktami. Jest to pałac Bruszwików dawny. Auf der linken Seite.
Der Braunschweiger Palast. Der Palast wurde im 19. Jahrhundert erbaut. Kurz vor dem Beginn des Zweiten Weltkrieges wurde er der Stadt übergeben. Es sollte dort ein Museum entstehen. Der Beginn des Zweiten Weltkrieges verhinderte den entsprechenden Umbau. Nach dem Krieg, ab 1945, hatten hier ihren Sitz die Staatssicherheit, später das Gericht und die Staatsanwaltschaft. In den 70er Jahren des 20. Jahrhunderts wurde das Gebäude grundlegend renoviert. Seit 1977 befindet sich hier das Waffenmuseum.
No teraz jest Muzeum Wojska Polskiego. Wcześniej były różnego rodzaju instytucje państwowe, biura SB i tym podobne. No i katedra. Później coś pani po opowiadaniu coś powiem o katedrze oczywiście jeszcze.
Der Kolberger Dom, die Marienbasilika.
Ciekawostki.
Die Geschichte des Kolberger Doms begann im 14. Jahrhundert. Das Bauvorhaben wurde im 15. Jahrhundert beendet. In den späteren Jahren wurde der Dom mehrmals umgebaut. Unter anderem wurden die damaligen zwei Türme zum einen Turm verbunden. Es wird behauptet, dass der 74 Meter hohe Dom damals eine viel bessere Navigationsfunktion erfüllte als der eigentliche Leuchtturm.
In den Jahren 1531 bis 1945 war der Dom eine evangelische Kirche.
Kule armatnie tutaj są.
Im März 1945 brannte er während der Kämpfe völlig aus.
Też coś powiem o nich.
Sogar das Außenmauerwerk des Doms wurde teilweise beschädigt. Der Dom wurde 1958 wieder aufgebaut. Im Jahr 1986 erhob Papst Johannes Paul II. Den Dom zu einer kleineren Basilika. Heute ist sie eine der größten Attraktionen in Kołobrzeg.
Bazylika Mariacka to jest tak zwana też taka sama architektura jak w Gdańsku.
Das Rathaus.
Oj, momento. Taka sama architektura jak w Gdańsku. Katedra pod koniec XIV wieku zaczęła się budować. Skończyła się budowa na początku XV wieku. 74-75 metrów, różnie to jest napisane w różnych czasopismach. Informacja wysokości katedry. Tak jak powiedziałem wcześniej pani, w środku znajduje się winda, którą można wjechać na górę, zobaczyć panoramę miasta. Pełno artefaktów w środku, zabytkowe obrazy, świeczniki, żyrandole, kule armatnie, o których wspomniałem, że pani zobaczyła i nagrała. Są to kule, które zostały wmurowane przy odbudowie katedry po wojnie. W 1945 była zniszczona doszczętnie i odbudowana dopiero została w 1958. Właśnie wmurowano te kule jako taki symbol odbudowy katedry po zniszczeniu przez artylerię radziecką tej katedry. W 86 właśnie została miano Bazyliki Mniejszej przez naszego papieża Jana Pawła II. Na początku, jak opowiadanie się włączyło, była też, widzieliśmy pomnik tysiąclecia, to był pomnik założenia biskupstwa w mieście.
No jeszcze
No i Muzeum Oręża Polskiego mamy po prawej stronie, Waffenmuseum auf der rechten Seite.